Bogatą kolekcję Muzeum Powstania Warszawskiego. Powiedziałam, że to jest spotkanie pamięci ze sztuką i tak rzeczywiście od lat muzeum działa. I oto kolejny projekt, który wspaniale pozwala rozmawiać zarówno o historii, jak i rozmawiać o sztuce i o tym, jaką wartością samą w sobie jest płyta, której premierę zaplanowano na dwudziestego ósmego lipca. I to jest data podwójnie ważna, ponieważ wtedy pojawi się Jestem Przestrzeń, ale także tego samego dnia zapraszamy do muzeum na koncert, podczas którego Monika utwory z płyty wspólnie z muzykami wykona. No i teraz już ten moment, abyśmy o płycie porozmawiali. Myślę, że zaczniemy, tak Monika na mnie patrzy, ale myślę, że zaczniemy od Agnieszki Glińskiej, z tego względu, że pan dyrektor już wspomniał twoje spektakl, czy też działanie teatralne, które miało miejsce w muzeum w zeszłym roku i wtedy, kiedy myślałaś o tamtej wypowiedzi artystycznej, wykorzystałaś teksty Anny Świrszczyńskiej, a także opowieści młodych uczestniczek powstania. Chciałam cię prosić o to, żebyś tak w kilku słowach powiedziała, dlaczego uważasz Annę Świrszczyńską za istotny głos, nie tylko kobiecy, ale także poetycki.
Wiersze, które użyłam w ubiegłym roku <clears throat> w spektaklu Gdzie ty idziesz, dziewczynko, były, pochodziły z tomu Budowałam barykadę, który, jak wiadomo, został wydany w siedemdziesiątym drugim roku, czyli bardzo już sporo lat po, po powstaniu, w którym Anna Świrszczyńska, jak wiemy, brała udział, była sanitariuszką. I z takiej perspektywy napisała tom poezji wstrząsającej absolutnie jakąś taką surowością spojrzenia, obiektywizmem, bezwzględnością tego i jednocześnie jakąś taką emocjonalnością trafiającą gdzieś poza rozumem, prosto do serca. I jakoś postanowiłam po tamtym doświadczeniu wrócić do, do tej poetki i tak sama dla siebie. I no, to, jakby to powiedzieć, nie, żeby się nie egzaltować, bo ta poezja nie jest zupełnie egzaltowana, natomiast ja doznałam jakiegoś takiego y, olśnienia, które sprawiło, że uzależniłam się całkowicie od tej poezji i, i nią y, obdarowywałam wszystkich znajomych w, różnych, w różny sposób y, i na, na ślad tego obdarowywania natrafił, zdaje się, pan dyrektor i to było jakąś inspiracją do tego projektu.
Uważnie przeczesuję media społecznościowe, to jest po godzinach.
Ja, <laughs> natomiast to, co mnie jakoś uderzyło, zajęło i pochłonęło w tej poezji, jest taka, taki rodzaj doświadczenia świata, taki sposób patrzenia na świat i opisu świata, z którym gdzieś się, myślę, dzisiaj spotykamy I jako i kobiety w, w dzisiejszym jakby doświadczeniu samo, takiej szukania drogi do samostanowienia, ale też opowiada o jakiejś takiej niezwykle mądrym, mm, mądrej drodze do, do przestrzeni własnej osobistej wolności. I, I to było jakąś taką chyba główną inspiracją y, naszą w wyborze potem już y, wierszy na płytę, bo, bo, bo ta propozycja od pana dyrektora, muszę przyznać, uradowała mnie jak, jak mało co w życiu i uważam, na dzień dzisiejszy mogę się zwierzyć z tego, że uważam, że, że mój skromny, ale wkład w tę płytę jest jedną z ważniejszych rzeczy, jakie w życiu robiłam.
Ten skromny wkład to wybór wierszy, więc rzeczywiście jest to mało pracy, podejrzewam. Mówię to oczywiście ironicznie. A w którym miejscu i w którym momencie tej historii pojawiasz się ty, Monika? Agnieszka już jest zafascynowana Anną Świrszczyńską, już żyje tą poezją. A od czego ta historia zaczęła się dla ciebie?
Ja miałam przyjemność, tak jak tutaj widać na zdjęciu, zaśpiewać na zaproszenie muzeum już jeden koncert wcześniej z muzyką z lat pięćdziesiątych. No i jakoś tak się złożyło miło, że się chyba polubiliśmy bardzo, zarówno artystycznie, jak i tak po prostu osobowościowo. I pewnego pięknego dnia zadzwonił do mnie pan dyrektor i zaprosił mnie na spotkanie, na którym to okazało się, a w życiu bym na to sama nie wpadła, bo znam poprzednie płyty, które wydawało muzeum i jestem ich wielką, wielką fanką, bo i W W, i Smolik, i, i Jagazarian, zresztą kocham tę płytę i wracam do niej regularnie, bo umiera, umiera piękno. I, i została mi za, zaproponowana <laughs> ta wielka przyjemność i ta wielka przygoda. No i wtedy dowiedziałam się o istnieniu Anny Świrszczyńskiej i wtedy poznałam Agnieszkę, z którą w ogóle pokochałyśmy się chyba na przestrzeni pierwszych dziesięciu minut i to było takie magiczne doznanie, bo ja jestem raczej chłopaczarą i z dziewczynami miewam różnie, a tu po prostu no, Agnieszka mnie oczarowała natychmiast i okazało się, że wszystko, co ona mówi, rezonuje ze mną w tak totalnie organiczny sposób. I dostałam duży pakiet wierszy Świrszczyńskiej, no i myślę, że już go nigdy nie odłożę, bo to jest takie doznanie, które, mm, którego by się chciało więcej. Że to jest trochę nie do wiary, że, że ona pisała te wiersze tak wiele lat temu, mówiąc w tak odważny sposób i tak dosadny sposób o, o kobiecości, o emocjach. To jest taka, <laughs> takie najlepsze wydanie feminizmu, jakie sobie mogę wyobrazić, który jednak odnajduje siłę w tej sferze kobiecej, a nie stara się z tej kobiecości wychodzić. I bardzo jestem wdzięczna Agnieszce za to, że nas wszystkich zaraziła tymi wierszami.
No i kiedy się dowiedziałam, że to faktycznie ja z Mariuszem mamy możliwość ubrania tych wierszy w muzykę, no to wiedziałam, że rozpoczną się naprawdę piękne miesiące mojego życia. I tak też było.
Od razu możemy taki też smakowity kąsek przekazać dalej, że panie obie wskazały Mariusza jako kompozytora, z którym chciałyby pracować przy tym projekcie.
Całkowicie niezależnie. Tak.
Całkowicie niezależnie, ale na podstawie własnych dobrych doświadczeń.
O, oczywiście, no, Mariusz jest moim najlepszym przyjacielem od ponad dziesięciu lat i y, przez bardzo wiele lat byliśmy takimi papuszkami, nierozłączkami, y, jeżeli chodzi o tam inicjowane przeze mnie działania artystyczne. Y, mieliśmy krótką przerwę y, na czas mojej poprzedniej płyty, która po prostu była gitarowym projektem i tak jakoś wyszło. Mariusz też wtedy miał jakieś tam różne inne zadania w swoim życiu do przepracowania i nie ukrywam, że możliwość pracowania z nim przy tej płycie to był po prostu totalny powrót do domku i, i dał mi takie poczucie bezpieczeństwa i takiej radości po prostu. On ma też w sobie y, taką, taką czystą kreatywność teraz wynikającą z takiego dobrego miejsca w środku z Mariuszka, że to naprawdę była czysta przyjemność y, pracować z nim znów po, po przerwie.
To jeszcze Agnieszka dodaj, jak twoje spotkanie z Mariuszem przebiegało, bo też miałaś doświadczenie.
Nasze drogi się wcześniej jakoś tak spotykały, ale do współpracy doszło dopiero w ubiegłym roku, w ubiegłym roku, kiedy przygotowałam, przygotowywałam we Wrocławiu musical Liże Twoje serce, taki jest tytuł tego, tego spektaklu i Mariusz napisał do, do tego spektaklu muzykę i muzykę do wszystkich piosenek i to było naprawdę wspaniałe i bardzo takie wyzwalające dla mnie spotkanie. I wtedy też jakoś się zorientowałam, jak niesamowicie wrażliwym na słowo kompozytorem jest Mariusz i tutaj właściwie wracając do tej, do tej współpracy i do tego, do tego, co Państwo będą mogli usłyszeć na, na płycie, co się dzieje z wierszami Świrszczyńskiej, ja myślę, że one zyskują po prostu dzięki wrażliwości i, i muzycznej na, i na słowo Mariusza i tego, jak genialnie Monika to śpiewa, one zyskują jakąś taką komunikację prosto do serca. Ja nie umiem tego inaczej nazwać, ale to się gdzieś odbywa poza, poza, yy, yy, poza rozumem <laughs> tak naprawdę. I trafiają prosto w emocje i, i właściwie nie umiem sobie wyobrazić, że można by to zrobić lepiej.
Ja bym bardzo chciała dopowiedzieć, że Mariusz ma taką rzadką umiejętność jakby pozbywania się siebie w momencie tworzenia, że on po prostu nie robi nic, żeby swój po prostu wielki talent niekwestionowany pogłaskać, tylko on służy jakiemuś wyższemu dobru i w tym przypadku to były te niezwykle inspirujące wiersze Anny Świrszczyńskiej i bardzo też pisał pode mnie, żebym ja miała miejsce na to, żeby takim normalnym, prostym śpiewaniem, trochę jak mówieniem, ym, Te wiersze móc przez siebie przesiać i po prostu i wypuścić. I niewielu jest takich muzyków, niewielu jest takich artystów, którzy na moment tworzenia potrafią zapomnieć o swoim ego i skupić się po prostu na służeniu czemuś wyższemu. Mariusz tę umiejętność ma niewątpliwie.
To na pewno się udało, zdradzę już, bo słuchałam całej płyty i teraz sprawdzimy, czy udało nam się Mariusza całkowicie zawstydzić, czy też jest dzielnym człowiekiem, który poradzi sobie z tymi komplementami. Nie wiem, czy ty masz mikrofon, Mariusz? Teraz już masz. A co robiłeś w zeszłą sobotę? Tak, żeby rozluźnić atmosferę.
Grałem koncert.
A gdzie? No musisz pamiętać, że w Katowicach, tak?
<laughs>
Mariusz trochę tego gra.
No właśnie. No to jeszcze powiedz, z kim grałeś, żeby tak też prowadzić taki, jakby wyjść na chwilę z tego muzeum.
Fisz Emade tworzył.
Dokładnie, to był festiwal Tauron Nowa Muzyka Katowice, od razu powiem, bo byłam na tym koncercie, więc to też jakby pozwala zobaczyć, że Mariusz się swobodnie porusza pomiędzy różnymi światami. I teraz nie zapytam ciebie, czy chcesz skomplementować obie panie, ale jak masz ochotę, to oczywiście możesz odwzajemnić. Tylko powiedz o tym, od czego zaczynałeś pracę i czym w ogóle było dla ciebie zaproszenie do tego projektu. Czy też lubisz takie wyzwania? No bo to jest chyba ciekawa sytuacja, prawda? Projekt jest wymyślony i ty w pewnym sensie musisz w niego wejść i się w nim rozgościć.
Tak, no ja dołączyłem w momencie, kiedy Monika do mnie zadzwoniła i zaproponowała coś takiego, więc yy, tak jak pani mówi, ja dołączyłem w pewnym momencie i jakby no gdzieś tam ciężar tego wszystkiego mocno spoczął yy, na mnie, żeby, żeby to jakoś sensownie ubrać. Yy, Odniosę się do tego, co dziewczyny mówiły. Bardzo wam dziękuję za te bardzo miłe słowa. To jest ogromna przyjemność z wami współpracować w każdej konfiguracji. Wielka przygoda, radość, inspiracja. A wracając do płyty, to no nie było to łatwe zadanie. Przede wszystkim dlatego, że są to wiersze białe. I brak rymu i rytmu powoduje, że ubranie tego w piosenkę no, nastręcza niemałych trudności, żeby wykreować z tego zwrotkę, refren, jakiś most, żeby, żeby to po prostu zrobić z tego piosenkę. Więc to była spora trudność. Natomiast ładunek emocjonalny, który niosą ze sobą wiersze Świerszczyńskiej, jest tak potężny, że świetnie się do tego pisało. Oczywiście musiałem uważać momentami, żeby tego nie dociążyć. Bałem się, że stanie się to za bardzo patetyczne momentami, więc starałem się użyć takich środków wyrazu, które mogły by niosłyby ze sobą emocje, ale no, nie niosłyby zbyt wielkiego ciężaru.
Także tak, no, a, a, a cały projekt, no, wspaniałe przeżycie, naprawdę.
Ta płyta zaczyna się od intra, w którym słychać głosy. Czyje to są głosy? Co to... Mi się wydawało, że słyszę Agnieszkę Glińską, ale nie wiem, czy to jest dobry trop.
Bardzo dobry, tak, to jest...
Czy to jest jakiś fragment dyskusji, tak? Na temat...
Tak, tak.
Ja powiem, to był taki pomysł, pomysł Mariusza na to intro. Myśmy z Moniką po prostu siedziały i, i rozmawiały sobie o Świrszczyńskiej, co właściwie wymieniałyśmy się jakimiś już po, po, po nagraniu utworów, wymieniałyśmy się swoimi refleksjami i takimi wrażeniami z tej poezji, a Mariusz to nagrał i, i zrobił z tego intro.
Tak, na, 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 nagrałem rozmowę dziewczyn, jakby rzuciwszy im temat, chociaż w zasadzie to nie, nie było za bardzo potrzebne, bo na tyle się, się lubią i jakby złapały chemię, że, że ta rozmowa po prostu płynęła i było to kilkanaście minut rozmowy, z której powycinałem po prostu fragmenty, pojedyncze zdania, czy nawet czasami słowa i zostały mocno obrobione jakby w procesie produkcji, żeby też jakiś taki wprowadzić płytę i, i, i dać pewien taki tło pod to, co się za chwilę wydarzy.
I rozharmęził je. Muszę użyć tego słowa chociaż raz, bo to jest słowo, które u nas w studio padało po prostu po kilka razy każdego dnia. I wiesz, i tak ci to rozharmężę. Tak. No i rozharmęził nas.
Nie wiem, czy udało się rozharmęzić Wojciecha Waglewskiego, bo na tej płycie pojawia się także ten wspaniały głos. Chciałam się zapytać, czy lubisz duety, ale wiem pewnie, że powiesz, że bardzo lubisz z Moniką Borzym.
No, jestem w szoku, że to Agnieszka mnie skomplementowała od razu na dzień dobry. No, mnie zaintrygował wierszyk, który przeczytałem, gdyż jak słusznie Agnieszka to powiedziała wcześniej, on trafia poza rozumem. W przypadku gitarzysty czy pracownika muzycznego to jest bardzo istotna rzecz. No i z powodu właśnie rozumku małego ten tekst trafił we mnie od razu. Mariusza twórczość kompozytorska jest mi mniej znana, chociaż ostatnio zaintrygował mnie takimi dwoma czy trzema własnymi kompozycjami, które złożą się pewnie na większą całość opowieści o miłości. One są, to, to, to są pieśni hip-hopowe, więc może Mariusza potem poprosimy, żeby wykonał fragment, bo to jest, okazał się niezwykle jeszcze utalentowany autor tekstów.
Mariusz rapuje, czy żartujecie teraz?
Nie, nie, rapuję, rapuję, naprawdę.
Człowiek orkiestra.
No a poza tym to jest czysty nepotyzm, gdyż jak już wspomniałaś, Mariusz pra- pracuje ze, ze mną na co dzień. Yy, Monika jest dziewczyną mojego perkusisty.
Z Agnieszką,
Znaczy nie planowaliśmy tego ujawniać, nawet nie wiedziałam, ale...
z Agnieszką pracowaliśmy, no by, bywasz, tak, z
A Agnieszka Glińska to...
Bywam.
Agnieszką pracowaliśmy już przy okazji spektaklu Jak zostałem wiedźmą. No i wszystko, jak to w moim przypadku, wszystko po, w takich ramach nepotyzmu nieustannego. Sami pewnie znajomi.
Oczywiście wyłączamy z tej opowieści dyrektora Muzeum Powstania Warszawskiego, aby to było jasne, prawda?
Tak, tak, oczywiście.
Bo tutaj
Tak. Z dyrektorem znamy się na czysto formalnej yy, drodze, ale polubiliśmy się, nie da się ukryć. Szanujemy. Nie mówiąc poważnie, ta, ta płyta, znaczy nie znam tej płyty, <laughs> ale ten utwór, do którego zostałem zaproszony, jest, no i żeby tak nie kadzić specjalnie to Mariuszowi, ale to jest jedna z najładniejszych piosenek, jaką słyszałem od wielu lat. Rzeczywiście niełatwo było ją napisać, bo wiersz jest biały. Niełatwo ją było zaśpiewać, zwłaszcza w towarzystwie Moniki, która w przeciwieństwie do mnie potrafi śpiewać. Ale myślę, że ogrom mego doświadczenia
zapisany na płytach i w książkach.
spowodował, że da się tego jakoś słuchać.
Podpisuję się pod tym, co powiedziałeś. Oczywiście to jest konferencja prasowa, w związku z tym, jeżeli...
Czy ja mogę o tym duecie jeszcze coś?
Tak, oczywiście, tylko ja tylko chciałam przypomnieć, że można zadawać pytania potem.
No bo ja nie ukrywam, że na etapie demo, kiedy to partię męską śpiewał Mariuszek na potrzebę tam mojego odniesienia się wokalnego, traktowałam jako taką rozmowę, no nie wiem, kochanków u schyłku. I nagle pojawił się Wojtek, który z ogromem swojego doświadczenia, wyśpiewując te frazy, nadał tej piosence jakieś zupełnie inne znaczenie. To się wszystko tak totalnie poszerzyło i pogłębiło i nagle zyskało jakąś w ogóle nową przestrzeń i nową wartość, której się nie spodziewałam w tym utworze, więc bardzo Ci dziękuję za to, że utwór, z którym obcowałam już przez wiele miesięcy, bo to była piosenka, która powstała jako pierwsza, nagle po prostu zyskał totalnie nowego koloru rumieńców ekscytacji dzięki Tobie.
Trudno się opowiada o muzyce, jeżeli nie możemy zaprezentować całej płyty, więc może, żeby tak już nie dręczyć bardziej Państwa w tym temacie, to yy, czy są jakieś pytania do naszych gości?